Robotyzacja otacza nas tu i teraz. Piotr Wiśniewski oraz jego goście wprowadzają w szeroki zakres tematów związanych z robotyzacją, opowiadając o technologii w prosty i wszechstronny sposób. Zapraszam do wysłuchania rozmowy specjalistów w tym zakresie.
20 kwietnia tego roku UiPath zadebiutował na giełdzie. Oczy całego świata zwróciły się w stronę tej rumuńskiej spółki, której wycena sięgnęła w dniu debiutu wartość 32 miliardów dolarów. Nagle wielu przedsiębiorców oraz menedżerów zainteresowało się robotami biurowymi, czyli technologię, którą znamy pod nazwą RPA. Gwałtowny rozwój mocy obliczeniowej oraz doskonałość algorytmów sprawiły, że skrypty automatyzujące pracę nad zbiorami danych bądź dokumentami stały się doskonałą i dostępną alternatywą dla pracy ludzi. Czas zatem, abyśmy w podcaście Robosapiens porozmawiali także o tej technologii. Decyzja o wyborze rozmówcy była automatyczna. Gościem absolutnie specjalnym, z którym rozmowa była prawdziwą przyjemnością, był Andrzej Sobczak. Profesor doktor habilitowany Andrzej Sobczak, kierownik Zakładu Zarządzania Informatyką w Instytucie Informatyki i Gospodarki Cyfrowej Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, dyrektor Ośrodka Studiów nad Cyfrowym Państwem. Od kilku lat zajmuje się zarządzaniem strategicznym IT i architekturą korporacyjną, w szczególności zastosowaniem tej koncepcji w transformacji działania organizacji, zarówno na poziomie biznesowym, jak i IT. Jest pomysłodawcą i twórcą Akademii Standardów IT. Obecnie swoje zainteresowania naukowe i doradcze koncentruje wokół problematyki zaawansowanej automatyzacji i robotyzacji procesów i usług biznesowych. Autor blisko 100 publikacji, artykułów i prezentacji. Zapraszam do wysłuchania pierwszego z dwóch odcinków podcastu Robosapiens, którego gościem jest Andrzej Sobczak. Andrzeju, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Robosapiens.
Witam serdecznie, Piotrze, cześć, dzięki za zaproszenie.
Słuchaj, ja bardzo sobie dużo oczekuję od tej naszej dzisiejszej rozmowy, długo na nią czekałem. Z tego co pamiętam, to przekładaliśmy nasze spotkanie 4 czy 5 razy, więc naprawdę musi udać się nam coś fajnego.
No, ja też mam taką nadzieję i mam nadzieję, że słuchacze też będą zadowoleni z naszej dyskusji i wyniosą coś z tego.
Słuchajcie, mamy na dzisiaj bardzo długą listę tematów do omówienia, silny, silny odcinek edukacyjny, ale mam też nadzieję, że trochę się pobawimy. Andrzeju, zacznijmy od tego. Opowiedz nam, jak to się stało, że zajmujesz tym, czym się zajmujesz. Wprowadź nas w swoje życie może.
Okay. Więc ja mam taki background, że zawsze staram się łączyć trzy światy. Czyli z jednej strony pracuję na uczelni na SGH, gdzie jestem profesorem i tam od wielu lat zajmowaliśmy się tematyką architektury korporacyjnej, architektury IT, czyli próbowaliśmy układać duże zmiany w organizacji i cyfrowe, i niecyfrowe w średnich i dużych przedsiębiorstwach, korporacjach. Z drugiej strony zawsze starałem się dzielić tą wiedzą z otoczeniem, bo głęboko wierzę, że dla nas ta cyfryzacja to nie jest coś, co może nastąpić, tylko musi nastąpić. Firmy muszą w to po prostu wejść, bo jak nie, to konkurencja je zmiecie. I ostatni mój taki kapelusz, żeby być wiarygodny w tym, co robię, to zakładałem czapkę konsultanta i byłem w projektach. No i tutaj jak ostatnio liczyłem, to chyba byłem w 15 różnych branżach, od biotechnologii przez finanse, po sektor publiczny, ochronę zdrowia, aż po kopalnię. I w którymś momencie usłyszałem od praktyków, że świat architektury korporacyjnej, czyli tego układania, jest świetny, genialny i piękny, ale kwestia wychodzenia z systemów legacy, czyli takich starych, zastanych systemów, kwestia związana z układaniem pewnych procesów i procedur jest ważna, ale tempo zmian, które następuje, ich intensywność, głębokość i nieprzewidywalność powodują, że ci architekci i taki porządek, który niosą oni, nie zawsze jest dopasowany do rzeczywistości. I wtedy, to był rok 2017, końcówka 18, usłyszałem słowo magiczne robot. Robot programowy. I wtedy zobaczyłem i uwierzyłem, i dalej w to wierzę, że robotyka taka i robotyzacja to przede wszystkim takie zapewnienie elastyczności biznesu, być może nie w sposób idealny, nie w sposób mega uporządkowany, ale biznes dzięki robotyzacji procesów może szybko dostarczyć efekt, oszczędzić coś, a z drugiej strony wprowadzić produkty innowacyjne. I koniec końców skończyło się tak, że moją pasją oprócz oczywiście żony i dzieci stały się roboty programowe i teraz hiperautomatyzacja. Natomiast muszę przyznać, że część moich kolegów architektów korporacyjnych, architektów IT uważa, że zdradziłem środowisko i nie za bardzo chce się mi podawać ręki na spotkaniach.
Słuchajcie, ja widzę, słuchaj, ogromny problem w naszej rozmowie dzisiejszej, bo tobie nie da się wejść w słowo, nie? Nawet jakbym bardzo chciał jakoś tutaj poanimować zmianę kierunków tematycznych, to będę miał z tym duży problem, ale możesz na mnie liczyć, na pewno będę starał się próbować. Słuchaj, zanim pójdziemy w temat naszej rozmowy, powiedziałeś jedno z ważnych słów kluczy, bo twoja dusza edukatora chyba także spowodowała, że wystartowałeś z bardzo dużym eventem edukacyjnym, tak? Może trzy słowa na ten temat?
Tak naprawdę tutaj ten event to jest zbiór pewnych działań, bo z jednej strony prowadzę taki blog, serwis, na który wszystkich zapraszam, robonomika.pl, z drugiej strony robię takie konferencje hiperautomatyzacja, gdzie staramy się opowiadać o bardzo ciekawych wdrożeniach z Polski, w Polsce, które się dzieją w zakresie właśnie łączenia robotów, sztucznej inteligencji, OCR-ów i innych tego typu rozwiązań. I także teraz właśnie uruchamiamy taką społeczność wokół tego tematu, tak aby firmy i ludzie z tych firm miały wiedzę, co się dzieje na rynku i się dzieliły tą wiedzą, bo to jest bardzo, bardzo ważne.
Bardzo się cieszę, że o tym nam opowiedziałeś. Znajdziecie Państwo pod naszym odcinkiem w materiałach promocyjnych link do wydarzeń Andrzeja. Warto na nich na pewno być, bo to, jak szybko się one rozwijają, jak dużo ciekawych mówców tam można spotkać, to no nie przesadzę. Mam nadzieję, tylko Robosapiens będzie miało szansę daleko większego zasięgu. Dobrze, przygotowaliśmy spotkania, w zasadzie dwa spotkania, materiał, więc może czas w niego uderzyć. Powiedziałeś coś fajnego, powiedziałeś dzisiaj o robotach programowych, przed sekundą powiedziałeś. Powiedz, podyskutujmy, bo wiesz, ja pochodzę ze świata przemysłu, gdzie roboty mają osie, mają stal, mają aluminium. Jak to jest, że roboty są programowe? Przecież one nie mają tej stali i tych aluminiów.
To ja zdradzę sekret.
Powiedz nam o tym.
Tak naprawdę roboty programowe to jest zwykłe oprogramowanie. Tylko ktoś parę lat temu wpadł na genialny pomysł, jak koncepcję z oprogramowania sprzedać dobrze pod dobrą nazwę. I tutaj wykorzystał ideę, koncepcję metafory. Czyli wyobraził sobie, jak pójdzie do zarządu, a zarządy nie zawsze są światłe, znaczy zawsze są światłe, ale nie zawsze nadążają za nowinkami technologicznymi i jak zasygnalizować, że pojawiła się nowa kategoria oprogramowania, która może zastąpić pracowników albo odciążyć pracowników od działań rutynowych. Długo, długo myślał i w sumie wymyślił właśnie takie porównanie, że takie oprogramowanie może być porównywane do robota. Oczywiście roboty programowe nie mają kółek, nie mają rąk, nie jeżdżą, nie są tak inteligentne, jak im się przypisuje, albo jak sobie część firm chciała, żeby były inteligentne, ale mimo wszystko potrafią zastąpić człowieka i potrafią wykonać do tej pory zarezerwowane działania dla niego. To, co jak gdyby dowodzi, że ta idea tego, tak nazwania tego obszaru IT, tego nazwanego obszaru rozwoju systemów informatycznych sprawdza się, to ostatni debiut w zeszłym tygodniu UiPatha. Firma, startup z Rumunii, założony 10-12 lat temu, zatrudniający na początku 10 osób, w tej chwili jest warty w dniu premiery 35-36 miliardów dolarów. A teraz wzrósł cena akcji i jest wart około 60 miliardów. Oczywiście trzymam kciuki, żeby DB77 i 77R również tyle było warte po takim czasie.
Andrzeju, właśnie chciałem ci wbić zdanie, ale tak jak mówiłem, nie jest to łatwe. Powiem tobie, że ja tak jak chyba chciałem z tobą na początku walczyć w stwierdzeniu, że jednak roboty programowe to nie roboty, to powiem tobie, że jak wystartowałem z platformą robotów mniej więcej 2 lata temu i robiliśmy akcję pod tytułem Pierwsza platforma robotów, Agencja Pracy Robotów, to wszędzie w Google'ach właśnie walczyłem w pozycjonowaniu stwierdzeniem agencja robotów i to były roboty RPA, tak? Więc jakby myślę, że to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, muszę też powiedzieć, że jak teraz inwestorzy jacyś, bo jesteśmy po pierwszej rundzie, tak już się wszyscy chwalimy, jesteśmy po pierwszej rundzie, więc do tego IPO za 60 miliardów już droga się zaczęła, chociaż jeszcze jest bardzo daleka.
To wielu moich inwestorów, jak googlowało, czym się zajmujemy, wpisywało platforma robotów, to momentalnie wyskakiwało, wysyłali mi maile, że nie jesteśmy pierwsi, bo przecież już takie platformy istnieją, bo przecież, a jak tylko czytałem, to chodziło zawsze roboty programowe, ale ja się zgadzam z tobą.
Trochę RPA zawłaszczyło rynek pojęcia platforma robotyczna i roboty. Nawet doszło do takiego lekkiego chyba zaburzenia tego pierwotnego pojęcia znaczenia słowa robot.
Znaczy na koniec dnia pewnie nie będziemy robili jakiejś wielkiej etymologii, ale chyba chodzi o to, że ktoś robi pracę za robota, bo od roboty są roboty i nie ma wielkiego znaczenia, czy to jest mechaniczne przesuwanie jakiegoś materiału fizycznego, czy to jest praca, nie wiem, na zbiorach danych, która, jak rozumiem, właśnie jest wykorzystywana przez tego typu roboty. Ale wiesz co, tu rodzi się kolejne pytanie. No dobrze, no to jak już mówiłeś o tym, że ci konsultanci, sprzedawcy sprzedają całą tą zabawę i ten UiPath fantastyczną robotę robi, no bo takie wyceny się nie biorą znikąd, to powiedz nam, czego nie mówią nam w takim razie ci dostawcy albo konsultanci robotyzacji? Na co warto zwracać uwagę?
A ci powiedziałbym tak, nie to, że konsultanci kłamią, ale eksponują pewne fakty w sposób wygodny dla siebie. Przede wszystkim wydaje mi się, że przeceniamy obecnie inteligencję robotów programowych. My jesteśmy dopiero na początku wdrażania faktycznie inteligentnej robotyzacji, czyli większość wypadków robot działa na bazie zadanego algorytmu i odtwarza czynności zadane przez człowieka i na początku trzeba go jednak napisać i w oparciu o zebrane wymagania i na pewno sobie robot nie poradzi z sytuacjami nadzwyczajnymi wyjątkami. Więc nie są roboty tak inteligentne, jakby część dostawców to obiecywała. Po drugie, nie zawsze uzyskujemy tak duży zwrot z robotyzacji, jakbyśmy chcieli. Oczywiście możemy znaleźć tak zwane niskie wiszące owoce, czyli przykłady procesów, gdzie robot zastosowany, wdrożony uzyska świetny wynik. 60-80% taniej będzie realizował ten proces robot niż człowiek, ale tutaj mówimy o pojedynczych procesach. Teraz trzeba popatrzeć na zbudowanie kompetencji wewnątrz organizacji, żeby takie roboty zarządzać, utrzymywać, kwestie compliance'owe, dokumentowania, zmiany, utrzymania, licencjonowania, a dostawcy się wycwanili, bo teraz często zmieniają warunki licencyjne już po wdrożeniu robotów i nagle tak naprawdę taka efektywność kosztowa spada w sposób istotny, czyli nagle mówimy o ROI rzędu 10-20%. I taki trzeci ze smaczków to to, że mówi się, że roboty buduje się bardzo szybko. Tak, jeżeli nie chcemy zoptymalizować procesów, jeżeli na zastane procesy nakładamy roboty programowe. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zastanowić się, czy ten proces ma sens w takim postaci, jaki jest teraz, czy nie trzeba zrobić jakiegoś jego przebudowy, reengineeringu, jeżeli zastanawiamy się, czy tak naprawdę Robot, a może coś innego, może trzeba wdrożyć system dziedzinowy, no to wtedy taki czas budowy robota, zwłaszcza w dużych firmach enterprise'owych, gdzie są jakieś regulacje jeszcze typu branża finansowa, typu gdzieś tam właściciel zagraniczny, który ma jakieś własne standardy, compliance, bezpieczeństwo, to wtedy nagle się okazuje, że tak ten robot się szybko nie buduje i jest mnóstwo, mnóstwo potem jeszcze zabawy czy wyzwań, o może tak bym powiedział, bo zabawa to się tak może kojarzyć z przyjemnością, a to jest jednak dużo wyzwań z utrzymaniem potem tych robotów.
Wiesz co, tak pamiętam, na samym początku mi powiedziałeś, jak rozpędzaliśmy nasze spotkanie, że ty robisz w robotach właśnie programowych, a nie fizycznych, więc może nie do końca ty powinieneś w tym programie występować i powiem tobie, że tak jak ciebie słucham, to dokładnie to samo możesz powiedzieć o robotach przemysłowych, nie? To znaczy jest dzisiaj akcja pod tytułem dzwonią firmy, które mają niewielkie doświadczenie we wdrożeniach, sprzedają firmom, które nie mają doświadczenia w ogóle i mówią, przywieziemy ci robota, w zasadzie sam go sobie zbudujesz, bo to jest taki robot współpracujący i to wszystko jest w instrukcji, to sam zaprogramujesz. Trzech ludzi nie będzie musiało pracować, poprawa jakości 100% i na dodatek nie ma przerw, bo nasz Kazik nie musi mieć przerw, nie? No i wtedy każdy liczy na kartce papieru, boom. No i na koniec, słuchaj, dostajemy my teraz jako platforma wiele pytań, jak sprawić, żeby jednak ten robot pracował, no bo miało być tak pięknie, a wcale nie jest tak pięknie, wcale to nie jest takie proste. Oczywiście pełna zgoda co do tego, że potrzebne jest do tego inne kompetencje, że te kompetencje trzeba wybudować, że świat nie jest prosty. A jeszcze na dodatek, jak widzę, że na przykład stanowisko produkcyjne działa na 30% OI, czyli przez 70% czasu albo nie pracuje, albo produkuje buble i ktoś mówi, wstawmy robota, mówię, no ale naprawdę chcesz, żeby ten robot też buble dalej produkował, albo po prostu stał i nie pracował. Więc te wszystkie elementy, o których powiedziałaś wprost, dotyczą świata realnych, rzeczywistych, fizycznych robotów w tej samej mierze i dokładnie tak samo sprzedawcy rzadko o tym mówią, jak starają się szybko sprzedać. Tylko no, wiesz co, ja nie wiem, jak to jest w twoim świecie, ale w naszym świecie przemysłowym to jest trochę tak, że sprzedajesz takiego fejka tylko raz, nie? Bo później już jakby nikt tej historii nie kupuje. Co więcej, powiem tobie, widzę, że ogromnie duża część przedsiębiorstw polskich już zdążyła się zrazić do robotyzacji tej przemysłowej właśnie takimi akcjami. Później mówią, to roboty nie, panie, u nas się nie da robota wdrożyć. Już próbowaliśmy i się nie udało, nie? No ale próbowaliśmy w taki właśnie sposób.
Teraz ja się, Piotrze, uśmiecham, bo my to samo słyszymy w swoim świecie, że tak powiem, robotów programowych, czyli tak, po takiej fali entuzjazmu i sprzedawania robotów za pomocą PowerPointów przez często bardzo duże firmy konsultingowe z bardzo dobrymi logami, gdzie kończyło się to tak naprawdę bardzo dużą fakturą, a małym rezultatem biznesowym, część firm się zraziła, natomiast no, prawa rynku są nieubłagane, tak jak pewnie u Was w produkcji, tak i u nas w usługach, w procesach biznesowych.
Dajesz.
Od robotów nie ma ucieczki, bo jednak ta efektywność kosztowa jest, jednak poprawa jakości procesu zrobotyzowanego mądrze jest, jednak stabilność tego działania procesu jest, więc firmy wracają, ale już mądrzejsze i szukają po pierwsze bardziej zaufanych partnerów, po drugie budują kompetencje wewnętrzne, no i po trzecie nie zawsze i nie we wszystko wierzą dostawcom.
Asymilacja innowacji, tak? To jest chyba to słowo, które należałoby teraz powiedzieć, no bo tak naprawdę mówimy o tym, że konieczność cyfryzacji, jakkolwiek formuły, czy to fizycznej, czy algorytmicznej nas czeka, inaczej będą uciekały nam kolejne rynki. Słuchaj, ja nie wiem, czy ty znasz statystyki rynków produkcyjnych. Otóż okazało się, że robotów produkcyjnych. W 2019 roku to był pierwszy rok, kiedy Azja miała wyższy współczynnik średniej robotyzacji przemysłowej niż Europa albo Stany. Więc jak nam się
A mówi się, że Azja to tania siła robocza.
no, małe rączki chińskie już nie, teraz tam są małe robociki chińskie, jest ich więcej niż u nas i więc wiesz, jeżeli nałożysz na to jeszcze, że koszt pracy gdzieś tam w Wietnamie to 2,4 dolara, w Indiach tam chyba 3,2 versus średni koszt w Unii Europejskiej, wiadomo, że Polska tu trochę się nie mieści, to 27, a w Stanach 20, no to pokazuje, że nie dość, że nasza praca jest droższa, mamy niższy współczynnik robotyzacji i tak to tracimy te przewagi konkurencyjne w bardzo szybkim tempie. No więc ta asymilacja innowacji cyfrowej, w tym także robotyzacji, nas czeka. I teraz pytanie, jak ją zwiększyć? Czy ty może jako profesor znanej polskiej uczelni znasz na to pytanie odpowiedź?
Ja powiem tak, że po pierwsze, wbrew pozorom, ja teraz może się tutaj narażę bardzo dużej grupie twoich słuchaczy, za co przepraszam, ale mówię to, co myślę, polskie firmy są wbrew pozorom bardzo mało innowacyjne. I są oczywiście przypadki i zawsze zasada działa Pareto, ale wielu polskich menadżerów, zwłaszcza w tych czasach, bardzo lubi zarządzać innowacjami poprzez ich unikanie. Czyli jak ma nie wdrożyć, to lepiej nie wdrożyć, bo jest ryzyko, że nie wyjdzie. A jak będziemy robić i wyciśniemy z pracownika 5% więcej, bo jeszcze mu tam każemy zostać, nakrzyczymy, obetniemy nadgodziny, nie zapłacimy za nadgodziny, to to jest bezpieczne. Natomiast jakbyśmy zaczęli eksperymentować z czymś i to nie wyjdzie, no to zawsze grozi obcięciem głowy, a wiadomo, że bycie byłym dyrektorem to ciężko jest znaleźć pracę jednak w tych czasach. W związku z tym najlepiej jest unikać innowacji, ale to jest droga donikąd, ponieważ my, tak jak powiedziałem, już swoje statystyki wskazują, tak? My od automatyzacji, robotyzacji nie uciekniemy, po prostu robimy się drodzy, robimy się starzy jako społeczeństwo, nie jesteśmy aż tak genialni i kreatywni, więc zostaje nam jedna ścieżka, wdrażać innowacje, ale to wdrażać nie tak na zasadzie, że przyjdzie pudełko, uruchomimy je i bez przekonania stosujemy, tylko my zaczniemy wierzyć, że to rozwiązanie będzie budować istotną wartość dla klientów i dla nas. I teraz słowem kluczem przy asymilacji, czyli tak naprawdę faktycznym wchłonięciu tych innowacji, to jest trochę tak, że one są wstrzykiwane w DNA tej organizacji, jest to, że mamy rutynizację pewnych działań z wykorzystaniem takich innowacyjnych rozwiązań. Prosty przykład, taki namacalny. Jak masz coś policzyć bardziej złożonego, to co odpalasz? Excela. On wszedł ci w krew.
W sposób naturalny. I teraz jeżeli masz proces i zastanawiasz się, co z nim zrobić, to powinieneś myśleć może w pierwszej kolejności wybierzmy robota. Oczywiście, czy produkcyjnego w twoim świecie, czy innowacyjnego, takiego software'owego w moim świecie, tak? Jak zwiększyć innowacyjność? Ja tutaj powiem brutalnie tą asymilację. Kwestie technologiczne schodzą często na drugi plan. Mamy naprawdę dostęp, tutaj chyba potwierdzisz to, do topowych rozwiązań na rynku. To jest tylko kwestia, czy one będą miesiąc, czy 2, czy 3 miesiące później na rynku polskim, z tego jest premiera światowa. Podstawową barierą cały czas jest świadomość, mindset po stronie zarządzających. Wiele osób jeszcze nie czuje tej cyfrowej transformacji i nad tym trzeba było popracować, mieć jakąś przestrzeń na eksperymentowanie, to i zgodę na popełnianie pewnych błędów, chęć otwartości, spróbowania nowych rzeczy, typu ja się od razu powiem, 10 lat temu, 5 lat temu, jak słyszałem o pierwszych hackathonach, uśmiechałem się. Co hackathony mogą wnieść do firm? Okazuje się, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby na przykład wewnętrznie zapalić taki ogień wśród pracowników. Oczywiście mądrze przeprowadzone. Jeżeli KPI doraźne zabijają nam właśnie taką innowacyjność, asymilację, to my tego nie poprawimy. Tutaj musi być trochę przykład od góry, plus oczywiście jakiś taki chęć też od pracowników i że ja to chcę powiedzieć, jak gdyby to z badań nam wychodzi ewidentnie, że roboty nie zabierają pracy, roboty zmieniają rodzaj pracy, bo odchodzimy od takich prac nudnych, powtarzalnych, a możemy się zająć fajnymi rzeczami. I jak to pracownicy też zrozumieją, to myślę, że ta asymilacja innowacji po prostu ruszy.
Andrzeju, ze smutkiem muszę podsumować, że nie znasz odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób zwiększyć. <laughs> Żartuję. <laughs> Drodzy Państwo, szkoda, że nie widzicie miny Andrzeja. My szczęśliwie widzimy się na Zoomie, robiąc to nagranie. Mina bezcenna. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ja się podpisuję dwoma rękoma pod tym, o czym powiedziałeś. Głównym powodem nie jest nawet brak kasy, na które większość firm narzeka, czy nie jest brak dostępu do tej technologii, bo wszystko jest na wyciągnięcie ręki i wiesz, jak mi ktoś odpowiada, że nie może przejść do chmury, bo coś, no jakby każdy może, to nic nie kosztuje. De facto koszty dzisiaj są znikome. Kłopotem jest kultura organizacyjna, nie? I żyjemy w czasach ostatnich 25-30 lat, kiedy Polska i w ogóle kawałek regionu byliśmy wyrobnikiem dokręcanym KPI-ami, gdzie efektywność i skuteczność była kluczowym parametrem.
Model biznesowy.
No i teraz pozdrawiam wszystkich tych, którzy na moich szkoleniach się z tego fragmentu śmieją. Mówię, ciężko jest powiedzieć inicjatywy 3 na piątek go, nie? Bo nie da się inicjatywy robić na czas. To jest zmiana kultury organizacyjnej, zgody na to, żebyśmy tworzyli networki, podglądali, żebyśmy spokojnie się uczyli, żebyśmy eksperymentowali, żebyśmy czasem popełniali błędy, żebyśmy podglądali, żebyśmy challenge'owali status quo i tak dalej, i tak dalej. No i niestety tego nasze kultury organizacyjne, sam jestem tego też przykładem, mając swoje własne firmy, jakby nie przewidują, no bo nie stać nas na to, bo jesteśmy takim społeczeństwem jeszcze trochę na dorobku i wiesz, jak zmienić ten fragment podejścia, jak znajdziemy na to, to wtedy, słuchaj, nie mówimy, kto wymyślił, oboje się zgłaszamy pod Nagrodę Nobla.
Ostatnia rzecz, ad vocem tylko dodam, Polacy są bardzo nieufni względem siebie. I myślę, że to tak naprawdę jest jedna z tych barier w upowszechnianiu się innowacji, bo my, żeby mówić o innowacjach, powinniśmy współpracować, a my mamy z tym cały czas obawę, że nam ukradną genialny pomysł.
Ale wiesz co, ja teraz powiem coś pozytywnego, kończąc ten fragment. Wiesz co, trochę chyba dzieje się takich tych zmian też widocznie pozytywnych, w sensie nie mówię o organizacjach, ale mówię o tym, że jest trochę inicjatyw, jak na przykład ta twoja, czy ta nasza, w której teraz obecnie jesteśmy, w której staramy się namawiać do tego, żeby jednak może nie ścigać tych pracowników do każdej sekundy. Może ten pomysł, że Google tam jedną na 8 godzin pracownikowi dadzą szansę pomyśleć i popracować nad tym, co on by chciał, albo tam pół piątku niech pracownik za kasę tego pracodawcy pomyśli nad tym, może coś by zmienił w procesie. Jakby Kaizen wymyślono 40 lat temu i to mówimy tak naprawdę o trochę innych formułach, one już są początkiem innowacyjności, więc może rzeczywiście tutaj pewna zmiana się wydarzy, miejmy nadzieję za naszego pokolenia, a nie następnego.
Trzymamy kciuki.
<laughs> Dobrze, słuchaj, no ale mówimy o robotach procesowych, skupmy się chwilkę na nich w tej naszej części rozmowy. Opowiedz mi, jaką rolę dane w tym świecie mają, bo chyba cała historia się od nich zaczyna, prawda?
Znaczy, mówi się, że dane to nowa taka ropa, to jest taki oklepany frazes, ale prawda jest taka, że roboty programowe pracują po pierwsze na danych w postaci cyfrowej, a jeszcze niektórym zarządom się wydaje, że jak przyniosą stertę papierów takich wydrukowanych, umów czy coś, to sobie robot software'owy z tym poradzi. No z tym może być problem, to od razu powiem, tak? Trzeba je odpowiednio te dane przetworzyć na postać cyfrową i po drugie, te dane muszą być odpowiedniej jakości. I tutaj dochodzimy do tego, że kwestia monetyzacji danych, data governance'u, pokazywania, co z tymi danymi możemy zrobić i jaka jest rola dobrej jakości danych, to jeszcze też to jest duży obszar, nad którym trzeba popracować w polskich firmach. Bo robot nie ma intuicji, robot nie zareaguje na to, że dostał bardzo nieoczekiwany zestaw wartości danych. Pewnie by operator, człowiek zareagował. No i efekt końcowy tego, że robot pracuje na złych danych, jest to, że albo pójdzie proces w krzaki przysłowiowe, albo się zatrzyma, albo produkt czy usługa w ogóle nie będzie adekwatna do tego, co sobie tam na początku wymyślono. Więc problem jest taki, że w polskich firmach często robotyka to jest jeden zespół, ludzie od danych to drugi zespół, nie zawsze chcą ze sobą rozmawiać, albo nie wiedzą o sobie, albo tam się nie lubią, jak to polskie organizacje są mocno silosowe. I to powoduje, że my dopiero zaczynamy dochodzić i odkrywać w wielu firmach, że bez dobrej jakości danych te roboty nie pójdą dalej, w szczególności jeżeli mówimy o robotach inteligentnych, które mają pracować na danych nieustrukturalizowanych. I są już takie capabilities z części dostawców, że taka jest możliwość, no ale te dane muszą spełniać określone warunki.
Słuchaj, wiesz co, ja myślę, że dobrze, że zabukowaliśmy sobie jeszcze jeden nasz odcinek, bo wtedy pocisnę Ciebie o to, o czym teraz powiedziałeś, bo to było takie strasznie pociągające. Dane nieustrukturyzowane, ciągle lubię, słyszę ten tekst i myślę, że on jest bardzo tajemniczy, mam nadzieję, że pomożesz nam go zrozumieć. I te roboty inteligentne, czyli może rzeczywiście poszukamy odpowiedzi, czy ta sztuczna inteligencja ogólna za chwilę zabierze nam świat i co z tym dalej będzie. Natomiast wiesz co, podsumuję trochę to, o czym mówisz o danych, bo własny przypadek uczy najlepiej. Mi się zdarzyło jako CEO dużej organizacji, ponad 4000 ludzi, wdrażać SAP-a na ponad 200 key userach. SAP to ERP to już tak powiedzmy sobie szczerze prawie robot, nie? Bardzo duża część pracy odchodzi z rąk ludzi, idzie do systemu. Szczególnie, że to był ERP w automotywie, więc jakby klienci, dostawcy, komunikacja elektroniczna, wszystko fajnie miało działać. I powiem Tobie, że to był najtrudniejszy fragment mojego życia. Jest taki podcast, też go tutaj może podkleję, gdzie opowiadam kiedyś o tym kryzysie. Ja byłem gościem tego podcastu i nawet się przyznałem, że łezkę z nerwów utoczyłem i to nie jedną. Natomiast wniosek z tej całej historii był taki, wiesz co, że my się strasznie denerwowaliśmy na SAP-a, na wdrożeniowców, na to, że system nie taki był. To wynik tego był taki, znaczy powód był tego taki, że dane, które podciągnęliśmy do tego systemu, po prostu go blokowały, bo były niekompletne, były nieczyste, nie odpowiadały na zapotrzebowania tego systemu. Więc powiedzmy sobie szczerze, przeżyłem to na własnej skórze i myślę sobie, że wszyscy powinniśmy chyba z tej części naszej rozmowy zapamiętać właśnie tą myśl, że jakby jeżeli nie skonstruujemy prawidłowego zbioru danych, to nie mamy szans myśleć o tym, że cokolwiek będziemy w stanie zautomatyzować pewnie zarówno w robotach twoich, jak i moich.
Nie byłbym sobą, gdybym nie dodał jednego zdania końcowego. Raz zbiór danych i raz nie mniej istotne kwestie, mechanizmy, żeby ten zbiór danych cały czas był aktualny, czyli takie ładne, trudne słowo governance nad danymi. Myślmy o tym, że to jest cały czas proces, który się dzieje dynamicznie. Tego nie można raz zrobić i skończyć, bo dane, procesy płyną i zmieniają się.
Słuchaj, ja Tobie bardzo dziękuję za tą naszą pierwszą część spotkania. Zgodnie z zapowiedzią za chwilę nagramy drugą część, którą Państwo będziecie mogli odsłuchać. Pociśniemy trochę o sztucznej inteligencji, pociśniemy trochę o innych sposobach robotyzacji, porozmawiamy trochę o marketplace świata robotów. Bardzo gorąco zapraszamy, a ja Tobie, Andrzeju, za tą część naszej rozmowy dziękuję.
Dziękuję bardzo jeszcze raz. Do usłyszenia Państwu.
Robosapiens to seria podcastów inspirowanych oraz sponsorowanych przez pierwszą na świecie platformę robotów DBR77.com. Ta unikatowa platforma pozwala sprawnie i efektywnie zrobotyzować linie produkcyjne praktycznie każdej branży. Jesteśmy jedynym miejscem, które stwarza możliwość zdalnego przedstawienia wyzwania technologicznego w nowatorskim studio 3D oraz umożliwia zebranie szerokiego zakresu koncepcji jego rozwiązania. Platforma DBR77.com dostarcza innowacyjne i darmowe oprogramowanie, dzięki któremu w pełni zaprojektujesz i przeanalizujesz linie produkcyjne, a nawet całe zakłady produkcyjne. Platforma robotów DBR77 to wszystkie roboty w jednym miejscu.